Witajcie, z tej strony Karo. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać szybciutko pracę, którą zrobiłam dla Skrapujemy dla WOŚP. Dziewczyny robiły tam prace głównie papierowe, część robiła prace szydełkowe, jakieś mediowe. Ja postanowiłam, że zrobię coś zupełnie innego i do kilku prac, do kilku zestawów dobrałam sobie zawieszki dekupażowe, trzy, a do, do trzech zestawów dobrałam sobie zawieszki z filcu. I teraz Wam pokażę bryloczki, które zrobiłam do zestawów. Do zestawu takiego fajnego retro zrobiłam takiego motyla. To jest taki bryloczek z motylem. Tutaj mamy skrzydełka. Tutaj główka motylka jest z guziczka, sznureczek. Tutaj jest, są koraliki z motylkami. Tak to wygląda. To jest pierwsze. Drugą rzeczą jest do y, zestawu y, morskiego. Zrobiłam taki bryloczek. Są to dwie, dwie muszelki. I tutaj mamy taką jeszcze na łańcuszku muszelkę. Tak to wygląda. To jest drugi zestaw. Trzecim zestawem do papierów dla pani krawcowej jest taki igielnik. Tu jest otwierany w ten sposób. Tu mamy kwiatki z filcu. Na guziczek jest zakładane i w ten sposób. Tutaj są szyte cztery, dwie takie, dwa prostokąty, więc mamy cztery jakby płaszczyzny do, do dodawania tutaj rzeczy, igieł i tak dalej. Tutaj jest przyczepiony kwiatek, bo tutaj wszywałam ten łańcuszek, żeby to zawiesić. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że się spodoba i będzie pasowało do tych zestawów, do których to dobierałam. Teraz Wam jeszcze na szybko pokażę część materiałów, z których korzystałam. Filc to był Do tych zestawów filc był mieszany. Częściowo z Biedronki, częściowo z Empiku. Miałam tam całkiem duży zbiór tych, tych filców, więc jakoś tam dobierałam kolorystycznie. Tutaj korzystałam z gotowych szablonów znalezionych na Pinterestie. Tutaj częściowo też jest to szablon, natomiast jest to rozcięte na dwie części, tułów jest przyszywany osobno, także troszeczkę zmieniłam. To jest natomiast inspirowane rzeczami, znalezionymi filmami w internecie, natomiast nie korzystałam z jakichś gotowych szablonów ani wykrojników. Wykrojniki dobierałam sobie sama. Wykrojniki do, do tego dobierałam z zestawów firmy Crafted Creation. Mam kilka takich zestawów i bardzo fajnie mi się udało tutaj dobrać właśnie te wykrojniki. To jest na przykład wykrojnik, którego użyłam na okładkę. To jest wykrojnik, który użyłam tutaj na grzbiet i na środek tutaj, ponieważ ja tą, to, to, tą część rozcięłam na pół, jakby poszerzyłam troszeczkę w ten sposób tutaj. Kwiatki też są z wykrojnika. Ten łańcuszek robiłam szydełkiem z takiego kordonka. Bardzo mi się to spodobało. Tu koraliki, te perełki do kwiatków i do wstążek, tutaj sznureczka są z takiego zestawu. To jest akurat zestaw kupiony w Chińczyka, bardzo mi się spodobały kolory. Guziczek jest z takiego, takich dwóch, miałam takie dwa zestawy. Nie wiem, czy filmik wam z tymi zakupami pokazywałam, czy nie, chyba jeszcze nie. To są zestawy z Papier Concept. Kupiłam sobie po prostu dwa zestawy tych guziczków, bo mi się przydadzą. Tutaj jest, widzicie, obszywane. Tutaj też jest, wszystko jest szyte ręcznie. Nie ma niczego szytego maszynowo. To są wszystko, wszystko rzeczy są szyte ręcznie. Troszkę dziubania, troszkę pokutych palców, ale wydaje mi się, że, że warto było. Temat jest, tutaj akcja jest szczytna. Palce trochę popiekły, pobolały, przejdą, nic mi nie będzie. Dobrze, to póki co wszystko, co chciałabym Wam pokazać. Zapraszam Was na kolejne filmiki. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji. Lajkujcie, komentujcie, a póki co jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.